Wyobraź to sobie. Docierasz do portu z walizką, paszportem w ręce i tym podekscytowaniem, które pojawia się tylko wtedy, gdy po raz pierwszy widzisz swój statek. W tle gra muzyka, rodziny robią zdjęcia, zaokrętowanie idzie pełną parą, aż nagle agent linii żeglugowej sprawdza twoje dokumenty, prosi, byś stanął z boku i informuje, że nie możesz wejść na pokład. Nie ma gorszego początku wakacji niż patrzenie, jak tysiące osób wchodzą na statek, podczas gdy ty stoisz bezradny w terminalu. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że linie wycieczkowe mają rygorystyczne zasady. Część jest oczywista, inne zupełnie zaskakujące, które mogą zepsuć twój wyjazd, zanim się w ogóle zacznie. Czasem wystarczy drobny błąd w paszporcie lub przedmiot w walizce, o którym nigdy byś nie pomyślał, że sprawi kłopot. Dziś w Cruise Hacker przedstawiam 10 prawdziwych, udokumentowanych i mało znanych powodów, przez które możesz nie zostać wpuszczony na pokład w 2026 roku. Numer 6 naprawdę cię zaskoczy, bo nie ma nic bardziej bolesnego niż stracić rejs, zanim zdążysz przepłynąć choćby metr. Przechodzimy do pierwszego punktu. Pierwsze. Nieprawidłowe lub uszkodzone dokumenty. To zdecydowanie najczęstszy, a jednocześnie często zaskakujący powód, przez który możesz zostać na lądzie. Czasem wystarczy zagięta okładka paszportu, naderwana strona, ślady wilgoci czy odklejające się zdjęcie, by twoje wymarzone wakacje w jednej chwili zmieniły się w koszmar. Dla służb portowych zniszczony dokument to jakbyś w ogóle nie miał dokumentów. Ale to jeszcze nie wszystko. Jeśli płyniesz po Europie i nie masz obywatelstwa Unii Europejskiej, twój paszport musi spełniać dodatkowe wymogi. Powinien być ważny co najmniej 3 miesiące po wyjeździe ze strefy Schengen, a do tego wydany w ostatnich 10 latach. Zignorowanie tych, wydawałoby się, drobiazgów może oznaczać natychmiastowy zakaz wejścia na pokład, bez możliwości odwołania. Jest jeszcze jedna, bardzo ważna nowość. Od ostatniego kwartału 2026 roku zacznie obowiązywać ETIAS, nowa, elektroniczna zgoda dla osób, które dotychczas nie potrzebowały wizy. To znaczy, że nawet ci, którzy wcześniej nie musieli załatwiać żadnych formalności, będą potrzebować zatwierdzenia online, zanim dotrą do portu. Brak takiej zgody oznacza po prostu, że nie wejdziesz na statek. A jakby tego było mało, jest jeszcze jeden, całkowicie absurdalny problem. Literówka. Wystarczy jedna błędna litera na bilecie, niepełne nazwisko czy inne ustawienie imion niż w paszporcie, by system uznał, że twoja tożsamość się nie zgadza. Wskazówka od Cruise Hacker. Sprawdź dokładnie paszport i porównaj każdą literę z informacjami w rezerwacji oraz przy odprawie online. Jeśli coś się nie zgadza, zgłoś to i popraw zawczasu. W dniu wyjazdu naprawienie tego jest praktycznie niewykonalne. Tu. Niepełne lub błędne dane w rezerwacji. Mało co jest tak frustrujące, jak przyjazd do portu z przekonaniem, że wszystko masz dopięte. Po czym okazuje się, że drobny szczegół w rezerwacji sprawia, że zostajesz na lądzie. Często to nie jest duży problem. Wystarczy pominięte drugie imię, zła data urodzenia albo dokument, który nie zgadza się z tym w rezerwacji.
Dla linii rejsowych takie nieścisłości to coś więcej niż zwykłe pomyłki. To sygnały ostrzegawcze, które uniemożliwiają potwierdzenie twojej tożsamości lub uprawnień do podróży. Takie sytuacje zdarzają się częściej, niż myślisz. Ktoś rezerwuje w pośpiechu, błędnie wpisze numer, przypadkowo zamieni kolejność nazwisk albo użyje imienia takiego, jak w social mediach, zamiast z oficjalnego dokumentu. W systemie wygląda to na błahostkę, ale dla pracowników odprawy to wystarczający powód, by wstrzymać cały proces, wezwać przełożonego, a często nawet odmówić wejścia na pokład, chyba że uda się to naprawić na miejscu. A gdy port tętni życiem i tysiące ludzi wsiada na pokład, coś, co można by załatwić jednym mailem tydzień wcześniej, staje się praktycznie nierozwiązywalnym problemem na miejscu. Coś tak drobnego jak na bilecie mam Anna, a w paszporcie Anna Maria i to może zrujnować całą wyprawę. Co gorsza, jeśli linia uzna, że to błąd pasażera, nie dostaniesz żadnego zwrotu kosztów. 3. Przepisy portowe, niezależne od linii wycieczkowej. W niektórych portach, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Australii i Azji, to władze portowe mają decydujący głos, kto może wejść na pokład. Dotyczy to miejsc z restrykcyjną polityką imigracyjną, alertami sanitarnymi albo szczególnym ryzykiem bezpieczeństwa. Zdarza się, że pasażer ma idealną rezerwację, wszystkie dokumenty są w porządku i linia żeglugowa wyraziła zgodę. Ale jeśli władze portowe oznaczą go w systemie jako osobę niepożądaną, nikt nie może tej decyzji podważyć. Mogą ci odmówić wejścia, jeśli nie spełniasz lokalnych wymogów zdrowotnych, paszport jest za krótko ważny, jesteś obywatelem kraju wymagającego wizy, albo twoje imię pojawia się w systemie jako alarm migracyjny. To tylko kilka przykładów. Są kraje z bardzo konkretnymi przepisami, za których złamanie grożą kary. Oto prosty przykład. Na kilku karaibskich wyspach cywilom nie wolno nosić ubrań w stylu wojskowym. Jeśli pojawisz się na lądzie w takim ubraniu, możesz dostać grzywnę lub nawet zostać zatrzymany. Media i blogi rejsowe ostrzegają przed takimi szczegółami. Sprawdź to w zależności od swojej trasy. To jedna z najbardziej frustrujących sytuacji, bo linia z powodów prawnych nie może niczego szczegółowo wyjaśnić, a pasażer zostaje sam, bez prawa do odwołania. Porada Cruise Hackera. Zawsze sprawdzaj przepisy kraju, z którego wypływasz. Nie ograniczaj się tylko do zasad linii rejsowej oraz wymagania wizowe, nawet jeśli statek tylko zawija do portu, jak w przypadku Turcji czy Egiptu na niektórych trasach. Pisz w Google Port Entry Requirements, kraj i rok. Zmiany pojawiają się co roku. Czwarte. Zasady dotyczące ciąży, wieku i podróżowania nieletnich bez opiekuna. Wiele rodzin przyjeżdża do portu, nie wiedząc, że linie rejsowe mają bardzo surowe przepisy dotyczące minimalnego wieku pasażerów i obowiązku podróży z opiekunem. Zazwyczaj, jeśli jesteś w 23, 24 tygodniu ciąży lub dalej, nie zostaniesz wpuszczona na pokład. To standardowa zasada w branży. Większość linii nie pozwala zabrać na pokład dziecka poniżej szóstego miesiąca życia. Przy dłuższych rejsach NPPUR transatlantyckich minimalny wiek wzrasta nawet do 12 miesięcy.
Nieletni nie mogą podróżować sami ani bez kompletu wymaganych dokumentów, takich jak poświadczenie opieki, zgoda notarialna lub pozwolenie na podróż. Jeśli opiekun nie może wykazać praw do podróży z dzieckiem, wejście na pokład zostaje wstrzymane. Nawet jeśli zamiary są szczere. Linie rejsowe nie mogą ryzykować sytuacji związanych z nieuregulowaną opieką lub handlem dziećmi, dlatego stosują wyjątkowo surowe procedury. Porada Cruise Hackera. Poproś lekarza o zaświadczenie z informacją o tygodniu ciąży i przewidywanej dacie porodu. Zabierz je ze sobą w wersji papierowej. Gdy twój rejs obejmuje więcej niż 2 dni na otwartym morzu, koniecznie sprawdź minimalny wiek dziecka na tej trasie. Piąte. Dress code przy wejściu na pokład. Niewiele osób o tym wie, ale nieodpowiedni strój przy wejściu na statek może opóźnić, a nawet uniemożliwić wejście na pokład. Dotyczy to zwłaszcza portów z zaostrzonymi środkami bezpieczeństwa, gdzie chodzenie boso, w mokrej odzieży, bez koszulki albo w bardzo obraźliwych ubraniach może skutkować odmową wejścia. Takie sytuacje zdarzają się rzadko, ale miały już miejsce. Linie rejsowe bardzo dbają o swoją reputację i bezpieczeństwo. Jeśli załoga uzna, że twój strój jest niebezpieczny, nieodpowiedni lub niewłaściwy dla otoczenia, mogą poprosić cię o przebranie się, zanim wejdziesz na pokład. Na ogół wystarczy się przebrać i problem znika, ale jeśli trafisz na godzinę szczytu i musisz wracać po nową koszulę, możesz przez to przegapić swój slot na wejście na statek. Zasady dotyczące higieny osobistej. Tak, są takie zasady. Rzadko się o tym mówi, ale linie rejsowe podchodzą do tego tematu bardzo poważnie. Jeśli przy wejściu na pokład od kogoś bardzo wyraźnie czuć nieprzyjemny zapach, czy pot, brak higieny, papierosy czy nawet zbyt mocne perfumy, załoga może uznać to za zagrożenie sanitarne albo problem dla innych pasażerów. Tu nie chodzi o ocenianie, lecz o zapewnienie zdrowych warunków w zamkniętych, wspólnych przestrzeniach, gdzie przez kilka dni przebywają razem tysiące osób. Zdarza się, że pracownicy proszą taką osobę na bok, by porozmawiać na osobności i poprosić o zmianę ubrań, odświeżenie się albo nawet przesunięcie wejścia na pokład, aż sytuacja się poprawi. Może to zabrzmieć surowo, ale jeśli załoga uzna, że problem nie zniknie, mogą całkowicie odmówić wejścia na statek. Na statku higiena to nie tylko kwestia dobrego wychowania, to element procedur zdrowia publicznego. Siódme. Nieprzestrzeganie zasad zdrowotnych. Od 2020 roku linie rejsowe i porty zaostrzyły swoje procedury. Nawet jeśli pandemia się skończyła, ostre reguły wciąż obowiązują. W 2026 roku nadal trzeba wypełniać ankiety zdrowotne i przechodzić kontrolę w terminalu. Jeśli masz gorączkę lub objawy mogące wskazywać na chorobę zakaźną, mogą cię nie wpuścić na pokład. Jeśli ukryjesz swoje problemy zdrowotne, podróżujesz z niezgłoszoną chorobą albo byłeś niedawno narażony na infekcję, mogą odmówić ci wejścia na podstawie przepisów danego kraju. Co więcej, linie rejsowe mają dobrą pamięć. Jeśli podczas poprzedniego rejsu złamałeś protokoły zdrowotne, NPC Press odmówiłeś badania, zataiłeś objawy, używałeś zakazanych substancji lub zignorowałeś kwarantannę, Linia odnotuje to w swoim systemie. W poważnych sytuacjach taki wpis w historii może sprawić, że nie zostaniesz już ponownie wpuszczony na pokład. To nie dotyczy tylko pandemii. Zgłoszone choroby zakaźne, incydenty związane z jedzeniem, celowe zatrucia lub zachowania zagrażające zdrowiu innych mogą sprawić, że linia rejsowa uzna twoją obecność za niebezpieczną. Na morzu zdrowie wszystkich jest ważniejsze niż indywidualne prawo do podróżowania. 8. Przedmioty zakazane. Coś, co jest legalne w twoim kraju, na statku może być całkowicie zakazane. Każdego dnia tysiące walizek trafia na skanery, zanim dotrą do kabin. Jeśli służby znajdą zakazane przedmioty, od żelazka, grzałki, przez nóż, drona, urządzenia bez certyfikatu, zabawki przypominające broń, aż po łatwopalne płyny, możesz zostać zatrzymany, a nawet wyrzucony z rejsu. Czasem pasażer nie ma złych intencji. To, co w hotelu wydaje się normalne, na statku może stanowić zagrożenie. Rzeczy, które wytwarzają ciepło, ciśnienie lub są potencjalnie niebezpieczne. NPR świece, alkohol domowej roboty w niezakręconej butelce czy metalowe narzędzia mogą mocno skomplikować ci wejście na pokład. Linie rejsowe zawsze mają prawo odmówić wejścia, jeśli uznają, że stanowiłbyś zagrożenie, nawet jeśli zabroniony przedmiot zostałby odebrany. Porada Cruise Hackera. Zanim zaczniesz się pakować, sprawdź oficjalną listę przedmiotów dozwolonych i zabronionych w swojej linii rejsowej. Każda linia rejsowa ma swoje zasady, więc warto je sprawdzić przed podróżą. To może uchronić cię przed długimi godzinami kontroli. 9. Zaległości finansowe wobec linii rejsowej. To rzadko się zdarza, ale naprawdę się zdarza. Czasem pasażerowie próbują wejść na pokład, nie zdając sobie sprawy, że mają zaległości wobec przewoźnika. Może chodzić o starą, nieopłaconą rezerwację, zaległą karę, odrzuconą płatność albo rachunek z poprzedniego rejsu, który nigdy nie został uregulowany. Gdy system wykryje nieuregulowaną płatność, automatycznie blokuje możliwość wejścia na pokład. Najgorsze jest to, że w porcie wyjaśnienie sprawy z działem finansowym może zająć wiele godzin. Jeśli statek ma ściśle określony harmonogram, a tak jest zawsze, możesz nie zostać wpuszczony na pokład, bo nikt nie zdąży rozwiązać sprawy na czas. Ten. Pasażerowie na czarnej liście z powodu niewłaściwego zachowania. Linie rejsowe wymieniają się informacjami, gdy ktoś dopuścił się poważnych incydentów. Mowa tu o przemocy, wandalizmie, agresji, skrajnym upiciu, nękaniu, sabotażu bezpieczeństwa czy innych zachowaniach, które mogą zagrażać innym. Tacy pasażerowie trafiają na niejawne, wewnętrzne listy, które mogą zablokować im dostęp do kolejnych rejsów. I to nie tylko w jednej firmie. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że obrażanie załogi, ignorowanie poleceń dotyczących bezpieczeństwa, niszczenie mienia czy wszczynanie awantur może mieć poważne konsekwencje, nie tylko podczas obecnego rejsu. Firmy wolą stracić jednego klienta niż narazić komfort i bezpieczeństwo tysięcy innych. Porada od Cruise Hackera. Jeśli kiedykolwiek miałeś jakikolwiek incydent na pokładzie, nawet drobny, skontaktuj się z linią rejsową przed kolejną rezerwacją. Lepiej wcześniej upewnić się, że wszystko jest w porządku, niż przekonać się o problemach dopiero na terminalu. I oczywiście, powstrzymaj się od trollowania linii rejsowej lub portu w mediach społecznościowych. Nie wdawaj się w kłótnie z ochroną i staraj się zachować spokój, nawet jeśli coś się wydarzy. Wszystko zostaje odnotowane. A w 2026 roku branża jest coraz mniej wyrozumiała dla nieodpowiednich zachowań. Linie rejsowe nie odmawiają wejścia na pokład z byle powodu. Robią to, bo każdy statek to zamknięty świat, w którym liczy się bezpieczeństwo, zdrowie i dobre relacje między ludźmi.
A jeśli jest coś gorszego niż przegapić rejs, to przegapić go przez drobiazg, któremu można było zapobiec. Teraz już znasz 10 najbardziej zaskakujących powodów, przez które możesz nie zostać wpuszczony na pokład w 2026 roku. Najważniejsze jednak, że wiesz, jak się przed nimi uchronić. Jeśli chcesz podróżować spokojnie i rozsądnie, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, który z tych powodów najbardziej cię zaskoczył. A może znasz kogoś, komu odmówiono wejścia na pokład? Do zobaczenia podczas następnego rejsu. Tutaj, w Cruise Hacker.